Siemaneczko, witamy was w kolejnym odcinku z FS-a 15. W tym odcinku oczywiście przyszedł do nas niespodziewanie Kasztan, zagościł w naszej gospodarce.
Skromnych progach.
W skromnym miedzy.
Witam.
Skromny miecz.
Dolnej miedzy. Flaszkę postawił, mógł bić. No.
No, bo tak to nie puszczamy. Od razu
No.
Nie, to nie ma bata.
tak. No.
To tak. No, stała ekipka.
No to.
Co, <clears throat> lecim z koksem.
Cześć, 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 cześć tam.
6, 6, 6, 6.
Witam, witam.
No hej, hej, hej.
I lecimy to, co mieliśmy kończyć, tak?
No dokładnie.
Ja tam miałem,
To tu, to.
Jeszcze, Karolu, jedna prośba.
co ja tam robiłem?
Co?
Ta, co rozmawialiśmy.
Jeżeli chcesz... A co chcesz?
<laughs> O czym rozmawialiśmy?
No dobra,
A, no to i weź idźcie mu kupcie to ten.
A to trzeba kredyt wziąć.
No to idź tam.
No to ten, proszę ciebie, powiem
Idź.
Ile można pożyczyć tej kasy?
tak. A no dobra, to ty załatw.
Nie, mam 20 koła, no to nie wiem ile tam.
No, już ci mówię.
No to wszystko piszę. Ile, do ilu trzeba tu? Weź kasztan ogarnij na tym.
No właśnie. 75 weź.
A to nie da się tak, ja muszę co 5 brać.
Starczy.
No to 75 <laughs> na przykład.
No to.
Nie masz więcej?
Ma, ale po co? Więcej.
No właśnie, po co też wiedział.
Ło!
80.
80.
80. No dobra.
Nie no to.
Przyda się przed...
No dobra, będzie na drobne wydatki będą.
Bo to mi się ścięło coś, ty. Dobra, to trzeba wziąć tak. Który to ty chciałeś, kasztan?
Tę czwórkę.
Tę czwórkę. No.
No laki.
Tu.
I jakiś tur do tego gdzie jest?
No.
Tura do niej New Hollanda jest.
Weź tańszy.
Ten taki za 5000?
Ten 5400 to jest.
Ten New Holland, ten New Hollanda, ten, ta?
Tak, tak, tak. No.
Jakiś o sprzęt?
Do palet. Tam masz dalej.
To palet?
Tak.
Stola?
No.
Albo tylko stola jest.
Bo ten, wiecie co, bo Kasztan ma jakiś tajny projekt.
I Husqvarna.
Ja nie chcę wam powiedzieć jaki.
No. Piszcie w
W ogóle...
10 minut.
komentarzach.
<laughs> Nie wiem.
10 minut odrobię to, co teraz wydaliśmy.
Bo...
Dobra, i spłacamy, nie?
No.
Dobra, jedź to rób sobie tam dalej, ja sobie jadę, bo...
A, i jeszcze obciążnik 1600 kg, jak możesz.
Ile?
Pierdolę, co on będzie robił.
1600.
1000?
1600.
Nie, nie ma więcej.
Więcej, co tak no. <laughs> No, mało.
Dobra, jadę tam robić to, co muszę.
A na tym drugim też rzepak, nie? Bo...
No, no.
No może tak na...
Bo i tak na razie prasy nie mam, to wiesz, to tam. Ciekawe, czy będzie trochę Voxa słychać.
Ktoś kierownicę?
Nie, nie słychać.
Co mówisz?
U mnie będzie może trochę Voxa słychać, ale dobra.
Oj. Tym lepiej.
Dobrze się jak Vox.
O kurde. Od razu.
Ale nuty lecą kozackie, to może
A co ty robisz na tym polu?
A słychać coś. Ja?
Nie, Karol.
No agregaty mierzy, nie?
A tam przypadkiem już nie ten?
A.
Nie jest potrzeba?
U mnie?
No, agregatem to mieli.
No jest, no przecież to jest skoszone.
A, dobra, dobra już.
To jest 138 tutaj.
To jest 38, dobra, spoko, no, dobra, spoko.
No.
Nie wiem, włączę Voxa, bo trochę mnie tnie. Tym bardziej tak mi przycinało, to włączę to. Strony.
O, 60 MS ma. <laughs> Nawłączane pewnie.
No, no. Ej, jak...
No, no.
Pobieranie pliku. A nie, no to muszę podnieść internet na tym
Co piszczysz? A to nie ja. To ten. Co tak ci piszczy?
No bo trąbiałem.
Kto?
A, to piszczy, <laughs> tak?
<laughs> Trąbiałem, ale dowaliłem.
No. Na dzień.
<laughs> Trąbiałem.
Dobra, to pole obok też już majtnę i pojadę na Karolka tam pole.
Wow, Allah!
No, bez kitu też miałem.
Ej, nie.
Tak. Dobra, to się cicho.
Bez kitu, ale szybko znikają te ślady.
Już nie widać moich?
Już nie.
Bo
To nic.
No to słabo.
zależy, czy więcej traktorów, to jest jakiś może limit na te ślady, czy coś?
Ogólnie.
Nie wiem.
No.
No, Kasztan, jak na razie mi te pieniądze tutaj się nie podnoszą.
Jak na razie to maleją, widzę, było 14, jest 13.
<laughs> Włącz te tych pomocników, to nie będą malały.
Kto? Jak nikt
Jakich
Właśnie.
pomocników tu nie gra?
pomocników?
Ty.
No tak, tak.
No kto? Multiplayer to jest, a nie single.
Właśnie. Ja tu kręcę ciężko kierownicą.
Dobra.
To wiesz, spłacamy tutaj za tego, no. No wiecie za co.
Tak.
Za co?
Za maszynę, o! To idziesz tu za pole, trzeba płacić podatek?
No.
Ja pierdzielę.
Ale typy.
Ostatnio ogarnąłem to niedawno.
To nie trzeba kupować dużo pól.
No to jak
Dobra, jadę Karolek do ciebie już, bo ty niedługo skończysz i w ogóle tutaj...
Puśćcie na kasę.
tak robią, że podatki, no to jeszcze niech dotacje robi.
Jak 26?
Jaki typ? Weź zobacz, co on robi.
Hej!
Fucking shit, za głęboko wjechałem.
Gdzie on jest? Boże, skład drewna! Weź wysiądź z tego ciągnika tam, kasztan. Weź on.
Wysiadaj! Bez kitu!
Ale debil, ty.
<laughs> Pociągnęło mnie drzewo. O tu ogólnie minimum za drzewo dostajesz 20 tysięcy. O za to, chodźcie wam pokażę za któro. O za to o drzewo jest 40 tysięcy. O za to, co ja przy nim stoję.
Za które? No.
No.
No o za tamte dwa to są takie duże, jest 60 za każde jedno.
No to ja nie wiem, tnij, bo ja nie mam czasu.
No to jak ty to wyciągasz?
No po prostu o tym tnę. Patrzcie, o tu.
No.
Tym tnę, zahaczam turem, jak masz to...
Ale mu copkę dodało. <laughs>
<laughs> Jak ma... <laughs> Tak?
I rękawice nawet, ty, Stila? A nie.
A weźcie, pokażcie.
Dobra, tniemy!
Patrz.
Weźcie, pokażcie. <laughs> Ale beka.
A jak się brał X? Jak ci się przechylało piłę?
No, prawym i lewo,
Prawym i w bok.
Prawym i myszką.
prawo.
Kto przyspieszył czas?
Klikasz prawym przyciskiem, nie?
Tylko
No widzę.
prośba.
Bierz myszkę w prawo.
O przecież jak on nie, ty obczajcie, ej!
O kurwa!
Jakaś animacja brykowa, ty.
Jaka?
Pokażcie.
Weź jeszcze raz.
To jatnę!
Animacja jest, obczajcie, niech ktoś tnie, obczaj.
Dobra.
Ale dlaczego mi się nic nie pokazuje?
Tnij browar.
Dawaj, Karol.
A czemu się nic nie pokazuje, że mam...
Bo musisz być z boku, tak jakby.
To ja będę ciął.
No ja nie mogę. Nic nie pokazuje, taki niebieski, nic się nie pokazuje mi.
To odejdź, patrz. Ja ciebie profesjonalny.
Patrz!
Co ty?
Ale ty!
Ale animacja beka, nie?
Już przeciął? Nie, to...
Jeszcze nie.
A ile to trzeba pod kątem? Daj, odejdź. Odejdź.
To ja robię pod pełnym kątem na przykład.
Bo leci!
Ło, leci!
Pa.
Kasztan!
Żyję, żyję.
Po kasztanie.
Ej, dobra. <laughs> Zresetujcie mi niucha. Sorry.
A mieliśmy granie, a co mieliśmy przed nagraniem?
<laughs> Nie, nie resetujemy.
Pociągnęło mnie drzewo.
Maksymalnie to będziemy się tylko tabować.
I o za takie spuszczanie dostajesz kasę?
Pociągnęło mnie. Mhm.
Ja.
A moje drzewa się nie przewracają, bo tak tnę.
<laughs>
Ale o w tą wodę?
Tak. Już piszę, o tu na singlu. Jak podejdziecie, macie znak zapytania. I tu piszę, że...
Ej, to ktoś tu chodzi!
Gdzie?
No, ludzie.
No tu ludzie chodzą!
Dobra, róbmy co mamy robić, a nie.
Czekaj, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ale dobra.
No to kurwa, pierwszy raz ludzika widzisz?
Nie wiem. Ja nie wiem ciąć. No nie, ale ja nie wiem. O! Było coś.
Siema, gościu.
To zaraz kredyt spłacimy.
Ja muszę...
No, dlatego mówiłem.
To wszystko widać.
To wszystko widać. A hasło jest takie samo jak na serwer, ale go nie ma.
<laughs> A, dobra, dzięki.
O, panie leci! Oj, nie leci.
Ej, tylko za daleko nie bierzcie, bo ja nie będę tego ciągnął.
Karol, a ty administratora tam nie wpisałeś przypadkiem przy ludziach?
Nie. Ej, dlaczego ono nie chce się polecieć to drzewo? Przecież przyciąłem je.
Jeszcze raz musisz, bo musisz zrobić klina.
Nie, nie, nie. Ono, no, musisz pod kątem je ciąć.
Jak bardzo kątem?
Niedużym, takim minimalnym, aby żeby ześlizg był.
A masz admina?
Mam.
Dobra, ty, ja idę robić.
Bez kitu.
Dobra, idziemy robi, bo...
To ja zaraz spłacę kredyt, bo tylko 180 tysięcy, nie?
Mhm.
Ale nie no, no to dobra. To tylko to wystarczy tam drzewa sadzić.
Bo wiesz.
Wiesz co? Jak ja patrzyłem, albo to jest głupie, tą największą tak jakby piłą, nie?
No.
Automatyczną, może ściąć na długość aby 5 metrów.
No browar jeździ, śmigaj.
No czekaj, bo mi się tu... Muszę kabel do internetu przytrzymać, żeby mi nie poleciał. Moc internetu.
Widzę, że aktualizacja zmieniła sterowanie natura.
To znaczy?
No jest tak jak w 13.
Ta.
O, nie zauważyłem, bo się turem nie bawiłem jeszcze, nie?
No a na singlu się przyzwyczaiłem do starego i <laughs> muszę się odzwyczaić teraz.
Zaraz spłacę to wszystko.
Wow, wow, wow.
Kasztan?
Ja już tam wracam.
Rób tam szybko.
Co? No już pędzę. Siema, Dadziu.
Ja pierdzielę, nawet nie wiedziałem, że takie coś jest, tak szybko kasę można zarobić.
Jak człowieku, ja tak średnio grając już na singlu oczywiście, nie?
No.
Po tam, nie wiem, godzinie miałem już na następny kombajn, siewnik, pługi i agregat.
Tego, to my za szybko my tę serię skończymy.
Lol.
<laughs>
Nie, nie da się.
Czego?
Bo ja doszedłem do singla do takiego momentu, że zacząłem już krowy i nie ogarniałem wszystkiego sam, także tu jest tyle roboty, że zdziwisz się.
Ale nie mi chodzi, ale o to, że kasę można na tym drzewie, wystarczy, że ten. Kupić tam te drzewa do wożenia, tą przyczepę i nasieć tych drzew tam skądś tam i nawozić tam wszystko i wywalać.
A, no, no, no. Wiesz,
Ale to on ty wodę po prostu i wystarczy rzucić?
no zaraz zobaczysz.
To wyjdź z niucha.
No zaraz jadę tam.
No to weź wyjdź. A, to dojedź tam.
Jadę
Jedzie.
Dominik, nie tabuj się tak, bo widać <laughs> to na mapie.
tam.
Jest, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma.
Dobra, walić to.
Ej, czekaj, ile jest minut? 23. Zaczynaliśmy tak 15 po chyba gdzieś, nie?
A nie wiem, nie wiem też.
Coś ty 20.
Dobra, to ja spłacę.
Tak?
No.
A mi 15 po?
20 po to my byliśmy prawie że gotowi.
A no tu 7 minut raptem.
Dobra, spłaciłem kredyt trochę.
No to, nie no, to na razie nie spłacę. A jak chcesz zresztą.
No 6000 to człowieku. No multi to jest dużo. Tak pracowników nie mam uruchomionych. Jak kasztan, gra na multi, ale ma pracowników, nie?
Ale co?
Nie, nie, nie jedź.
No ja myślę.
Lol, ale mam dużo MS-a. Dlaczego mam 70 MS-a? Muszę ogarnąć, bo bez nagrywania mam 10 MS-a tylko.
Nie wiem.
Ale bez kitu.
Czym nagrywasz?
Co?
Czym nagrywasz?
No frapsę macie.
A to nie wiem dlaczego tak.
Ty, druga gospodarka tu jest?
Ej, Dadzio, a ty przy nagrywaniu ile miałeś MS?
Nie.
Nie wiem, miałem cały czas tak. Teraz mam 40.
No właśnie, ja mam 70, o, teraz mam 40 akurat, nie? O, 30, 27.
A to...
O.
Może oddyka, wiesz coś.
O, patrzy się na dół, to mam 60, patrzy się do przodu, to mam 80, to nie wiem.
Coś cię znosi je!
No bo tak nosi ten traktor. A i miniaka zrobiłem.
No mówię, ile tego cię nosi.
To poprawię, żeby nie było.
No Dominik, tepaj się.
Dziękuję. No.
Idziecie wy też zobaczyć, czy nie?
Widło? Czego żeś tym złapał, a nie jakimś hakiem?
Bo hakiem się nie złapiesz.
Czekaj, tylko to dokończę.
To czekaj, no to ja też dojadę do końca, poczekajcie.
Dobra.
Wyłaź z niucha jakby co.
No mów kiedy, to ja wyjdę, ustawię się ładnie.
To już, wyjdź.
Już czekaj.
No już możesz wychodzić.
Chwila. Kurna, to drugie drzewo.
Tylko ty nie wpadnij tam do środka.
O, cześć Dadziu.
<laughs> Siema. Co robisz?
A nic, tak sobie jeżdżę w to i z powrotem.
No, dawajcie.
O dobra, to idź ty pierwszy, Dadziu.
Czekaj. No.
Wyjdź. O dobra. No.
No.
A ty nie trzeba to poobcinać tej gałęzi czy coś?
Nie.
Nie ma różnicy cenowo. A jak jest, to dosłownie z 1000. Bo ja kiedyś próbowałem.
No to gałęzie, no to chwila, moment i poobcinane te gałęzie, nie?
Kurna. Wierz mi, że nie.
Dobra, nie tnij. Daj sobie spokój.
Ło! Zabrał mi spod nosa.
Ale jak to wygląda nierealnie.
Trrr! No hamuj!
Stój!
No nie!
Ej, co go tak ciągnie? Nie ma w ogóle przyczepności.
Nie, no to nie jedź tak jak porypany. No powoli.
Ale nie mogę, bo jak stanę z tym drzewem, to już nie ruszę.
No ale powoli jedź. A jak nie, to hamuj wcześniej.
Dobrze.
No nie. I to są pieniądze. I tak naprawdę to już jesteśmy dwa razy już jesteśmy, bo tak naprawdę to już byśmy byli dwa razy do tyłu. Już byśmy byli dwa razy utopili się. To byśmy nawet go nie spłacili tego kredytu. Ależ mnie wysilił. Do mówienia. Dobra, jadę już.
Ale nosisz ludzi.
No.
Tak, ale ile przybyło?
No.
Było 6, jest 19, 20 prawie.
No.
Minus 2 razy utopienia ciągnika.
To nic.
Właśnie. To na razie jesteś na minusie.
To ja go spłacę.
Bo ja to człowieku wyciągarką wyciągam. Pod sztila podczepiam linkę i wyciągam. Ale bez kitu na tym. Mi się zdaje, że na singlu jest lepsze tarcie. Opona...
Tarcie, Jezu.
Tarcie.
Tarcie.
Matwis zobowiązuje. Nie Dominik?
O.
<laughs>
To.
Matwis zobowiązuje.
Cichaj. Cichaj. Jak się nudzę.
To wyciągam kosiarkę.
I koszę trawę.
Proszę
Ło.
Jak jest duża.
Jak jest dużo.
<laughs>
O, telefon tam jest. Zadzwonię może do kogoś.
Jak wętarzyśmy dzwonili? Z muchą?
No, przypomniało mi się to właśnie.
<laughs>
I co? Może coś... A, zadzwoń na infolinię R. <gasps> Kupowanie pola. Duże zapotrzebowanie. Ty, finanse, ty, tu wszystko jest.
O.
Do czego służą te maszyny? Ceny towarów.
No i tam masz, wiesz co tam masz opisane? To co masz w tej książeczce, tak jakby w opakowaniu.
Ja mam plakat.
No ja też mam, ale chodzi mi o tą książeczkę, co masz klucz na niej.
Dobra, spoko, rozumiem.
Ej, a właśnie.
Ile dałeś za kolekcjonerkę?
125.
O jest.
Ale ze wszystkim już.
No kolekcjonerka to ze wszystkim, no normalne.
No. <laughs>
Ale chodzi mu z przesyłką.
No.
Z podatkiem.
Podatkiem.
Wata, brutto, netto.
Więc tak. <clears throat>
Tam podatek był naliczany z 10 razy na tego Alesa.
Nie wiem. Ile? Wiem, że mam takie pytanie odnośnie do widzów. Co prawda pisałem już na tym na Facebooku, ale wolę się upewnić. Czy chcieliby zobaczyć tak zwany unboxing tego? Co prawda tak wiem, już po premierze nie musicie mnie uświadamiać. Ale no, piszcie w komentarzach, no mów.
Kasztan.
A ty już go rozpakowałeś.
Jest, ale jest właśnie jest po premierze jest.
<laughs>
Dobra, jest po premierze. Dobra, rozpakowam, ale mogę zapakować, tak?
O!
Albo chociaż co tam jest, nie?
Folikę też?
Jak to
<laughs> No.
Ty słyszysz?
wyglądało?
Skreczem owal.
<laughs> Tak, oskryczuję człowieku. Nie no, folię to tak czy siak. Musiałem zobaczyć, czy wszystko jest. Nawet jakbym chciał nagrywać unboxing, to bym to rozpakował. By potem nie...
To trzeba było, <laughs> pierwszy raz to było, nawet się nie pytać mi, tylko było w razie co nagrać, jak pierwszy raz. A ta pierwszy raz to było takie rozrywanie pudełka.
Tak, rozrywanie człowieku.
Po prostu nagraj, co znajduje się w kolekcjonerce.
Wiesz, jak to było jakoś...
Właśnie.
Jak to było
Starczy.
Jak
jakoś tytanową folią owinięte.
Czy to nowy Janusz?
folią bąbelkową.
Nie, tak, bąbelkowo to było ten...
Paczka.
środek. No, paczka.
U mnie cała paczka była.
Ale odwinąłeś bąbelkową i jeszcze miałeś kolejną.
Nie wiem, ty czekaj. Nie, bo to marszałek zamawiał. Ale mówię, że w bąbelkach była, bo się bawił.
No to w bąbelkach też miałem, ale za bąbelkami była taka inna folia, tak jakby zgrzewana jakaś.
Co ja mam robić?
Ile mam minut?
Nie wiem, jest 33 po. No to tak gdzieś 10, 13?
No.
Mało.
Tak, no ale do 15 minut to też ciągniemy mniej więcej.
Dobra, Kasztan, szybko to sprzedaję, bo kredyt bym spłacił.
No już. Wiesz, jak z tym drzewem się męczę. Tym jednym zawsze mam problem.
I to teraz jak on tak drzewo to posprzedaję, to z tego drzewa sobie można kombajn sobie zrobić na ten on teraz, nie?
Wiesz co? Ja na karierze grając nie kupowałem na razie kombajnu, tylko header do tego wymieniłem mu.
A to będzie brzydko wyglądać.
Nie, to właśnie, to nierealne będzie.
Okej.
Albo siewnik jeszcze jeden tylko.
Ten większy siewnik już nie
Nie, się.
Dajesz radę.
potrzebuje agregata i pługów.
Po co pługi?
My i tak nie oramy.
Tak nie będziemy orać.
Okej. Nie, to...
Nie ma motorki, jakby były motorki to tak.
No, mogliby dodać w którejś z aktualizacji.
Może pomyślał, ale nie wiem.
Nie obraziłbym się. Też w sumie dziwne, przecież modów tyle wyszło z modem orki.
No.
Dodali kurna, brudzenie się i wszystko, to ciężko się pofatygować.
O! Ty, nic. Tam już rośnie coś prawie, że wow, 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 wow. Dadziu, co?
A właśnie zatrzyma... Bo pasował ten. O, dobra.
To...
Nie jest. Zobacz jaki jest wzrost roślin, czy coś takiego jaki jest.
Już gdzieś to miałem, przed chwilą widziałem, ale zapomniałem.
Mówię.
Masz normalny i czas rzeczywisty, nie?
Mhm.
Usychanie roślin wyłączone. Ło.
To włącz to.
Po co?
Nie, bo uschnie nam, ty.
No. Realnie.
No co ty? Wariat, człowieku, my za mało pieniędzy mamy na takie rzeczy, żeby nam uschało. Za dużo oprysku walimy w to.
Tylko prowizorka.
Ale w sumie wzrost roślin normalny.
Kasztan, powiedz mi, ty mówisz, że to jest realnie, tak?
No.
A ciekawe, kto tu resetuje maszyny.
No.
Dobra. Ja je...
A kto tym, no, widłami do palet bierze drzewo pcho?
Utopił dwa razy traktor. Właśnie. To słyszysz, wiesz co, lepiej się nie odzywaj, dobrze?
<laughs> Dobra.
No.
No. Ty już nas nie ucz, jak grać realnie.
A może jego idol?
Dobra, cicha.
<laughs>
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 No. Dajcie się Dadziowi wysłowić, no.
O, jakiś lag.
Tak tylko.
Idolowie.
No właśnie nie wiem.
No Kasztan, ty tam jedziesz jeszcze, czy co?
No, z tym drzewem jednym się męczę.
Weź wyjdź z tego niucha się trochę, bo nie mam na ręce.
Ale kurwa zrobiłem jak.
No.
Ja pierdolę.
<laughs> Bo ja już prawie pole kończę.
Nie też właśnie.
Jest progres.
Nie, to trochę może dłuższy będzie. Bo ja już też prawie skończyłem. Bo tu mijaka <laughs> zrobiłem kurwa taki pasek.
Jeszcze jakiś duży ciągnik do tego.
No bo to drzewo jest warte 40 tysięcy.
To! Wpychaj! <laughs> Wpychaj w tą dziurę!
No chodź, na co cekos? No oklaski.
Dobra, top ciągnij.
Nie tak. Dominik?
To.
Masz go top.
Weź piłę i przetnij mi je na pół.
Ale mniej pieniędzy będzie, czy nie?
Nie, tyle samo.
A gdzie to jest pół?
<laughs> Co to jest?
Boże. Odetnij od gałęzienia.
Co ty, wariat?
Ono jest takie ciężkie, czy co?
No.
Wariat, czekaj, bo nie widzę, gdzie tu połowa jest na oko.
Chcesz wsiąść i zobaczyć?
Nie, nie, skończę i przyjdę i będziemy kończyć powoli.
Okay. Ale żem ujeździł trawę. Już?
Ja bo mu łańcuch spadł.
Jestem słaby...
Dobra, idzie.
Jestem słaby z matematyki, więc to... Aha, czekaj, bo ja nie... Ja gałąź się wcisnąłem.
Upiernicz.
<laughs> Jaki typ.
<laughs> Ja jestem słaby z matematyki, ale gałąź uciął.
Aha.
To jeszcze jedno uciąć?
Nie, zostaw.
To ci może popchnę, będę pchał.
Już jest dobrze, teraz go już złapię.
A nie...
A dlaczego nie wziąć to do łapania tych szczęk?
Nie
Bo ja...
Ale mam laga.
stać na...
Bo wtedy bym musiał zjeżdżać. Zjeżdżać z tym w wodę, a zresztą tamto jest do małych gałązek, a nie do takich pni.
Oj, przepraszam.
No.
To było temat.
No Kasztan, nie rób takiej rozgłos tej góry, e!
Się. Próbować jakie do...
No nic, chyba będę musiał ci gdzieś tu uciąć jeszcze.
Nie, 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 nie.
Nie, idzie. No to pcho jak się należy, a nie. Nie uczono cię pchać.
Dziwiłbyś się.
Ciągnąć już umie.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, nie próbowałem. Musisz mi kiedyś no.
Brawo, Kasztan. Rozpędził się, bo chciał trafić w ten.
Utopił!
W drzewo. Nie trafił, przejechał obok.
I utopił.
Nie, mało brakowało.
<laughs> Nie.
Nie, to obok w sumie przejechał.
Ej, ale to jest beznadziejnie, bo widać po śladach, gdzie ten.
Dobra, ja skończyłem. A to jadę do tego, gdzie ten pole jest?
O, zniknęły.
No, tu 38, tu pod górkę troszkę. Tak, tam jak jedziesz, to w prawo i pod górkę, nie?
To jest.
No, no.
Brawo, Kasztan.
Weź sobie na dziewiątce, nie na auto, zresztą.
Widzę, widzę.
Gdzie mnie wbiłeś ten widłem?
O Jezu.
No też jeszcze dwa paski.
No przecież co on robi w ogóle, Karol, ty?
Ej, obczaj.
No już jadę.
I patrz, to tu realnie gra.
<laughs>
A nie tepniesz się tu, bo nie masz jak.
Kto tak umie?
Już zaraz idę.
Wiesz co robi?
A gdzie to w ogóle to jest? Oje, a tam...
Na górze z lewej strony.
O, puściło, dobra. Sorry, nie zobaczysz.
Dobra, już nic.
O matko kochana, ale mnie zrzuca. No to, że nie ma obciążnika.
No pchej to!
Nie masz obciążnika w traktorze?
A może... nie, czy mam?
Bo ja mu ukradłem.
Nie, mam! Co tak kurwa? Go rzuca.
No już niewiele, Kasztan. Już liście pierwsze są prawie w wodzie.
Tędy dojadę? Może dojadę tędy.
Zaraz kredyt spłacę.
<laughs> Zero kredyt spłacę.
No bo wiesz, najlepiej na sam początku, żeby potem nie zmartwień.
No, od razu też mi daje, że to jest.
Bo to papierkowe roboty tyle, nie?
No.
No, to trzeba wpisywać dalej tam.
No bo odsetki rosną, czy tam procent, nie wiem jak to tam się zbiera.
Ej, idzie tam w wodę, czy goni brzegiem?
Nie ma co.
Brzegiem.
Zaraz będę musiał popchnąć.
To takie coś jak skręc...
Tu na razie nie zaczynaj nawet nie sieć, bo tu wiesz, bo tu idziemy to zobacz, co on robi i kończymy to.
No dobra, to co? Zatrzymam taka.
20 minut to na pewno już jest odcinka.
A w sumie tylko 200 coś tego. To nie. To tak będę musiał zjechać na farmę, bo trzeba za ten.
Kasztan, nie wjeżdżaj tam.
O, właśnie.
Idzie po... O, 48.
Dobra, wyjdź.
Wolol.
Widzisz?
Idziesz na farmę?
Dobra.
Wow!
Spłacam!
I to jeszcze ta gałąź została.
Cześć, zrobię SS-a, a nie, nagrywa.
O minus 11.
I jeszcze... <laughs>
Coś ty zrobił.
<laughs>
Weź szybko wrzucaj to, bo to jedno, bo potem save'a stracimy. <laughs>
Ty zrobił.
No, bo...
Bo za szybko klikłem. Ale...
A można na minus? Nie można na minus,
Już
No weź.
co ty żeś zrobił?
nie mogę, ale tak wiesz jak mi ścięło, że miałem na plusie, a nagle na minus mi poleciał, naklikałem szybko spłać, nie?
No, daj.
Jest chociaż 75 tysięcy aby do spłacenia, nie? No to tam wiesz.
Już, czyli...
No kasztan, pchaj tę gałązkę.
Już.
Dadziu, widzisz to?
No, widzę kierunek.
Oj, tam.
Hamuj!
Klasa.
To aby
No.
Nie, już!
2000.
O kurde, ale mnie rzuca, ty człeniu.
Dawaj, pchaj to drzewo, ty.
Ale to... No o tamto to jest.
Nawet i o to małe.
To wiecie, co trzeba będzie kupić jeszcze kiedyś? Do niszczenia pniaków.
Ale to pójdzie.
No.
Szybciej wściekli.
Masz o to, majster.
I'm rolling the hating.
O to pchaj te.
Chciałeś?
Nie chcę się ściąć.
Turbo diesel. I tu, ale bokiem idzie.
Du, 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 du.
Nie, ja nie mogę tę niebieską linię.
A to...
Wow, oj mnie przynie.
<laughs>
Wow. <laughs> Takie nieogarnięcie, co się stało.
Czekaj! O, tu staniemy.
Dobra, staniemy.
O, fuck, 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 fuck. Tak, dobra.
No takie dziwne śmieszne jaki był.
No poleć.
Kasztan, weź wyjść z niucha.
Czekaj, bo pcha.
Już. No.
Czekaj, bo pcha. On się uczy pchać.
No weź wyjść.
Tak. No wyszedłem.
Dziękuję.
Dobra. Kasztan pcha i takim akcentem oto
Dawaj, no. Będziemy kończyć.
powoli kończymy.
Tylko nie wpierdol się.
On się wiebie na pewno.
Pchaj to drzewko. No.
No dawaj jeszcze.
Jest 3000 na
Jest!
Jest!
plusie.
3 na plusie.
Spłacamy.
Dobra. To co? Gdzie ty jesteś, Karol?
Gdzie ty jesteś?
A ty gdzie jesteś?
A, tu, dobra.
A wy gdzie jesteście?
Dobra. Ja widzę kasztana.
Ta!
Gdzie Dadzio?
Kto widzi kasztana?
Ej, a gdzie wy jesteście?
A nie, to gdzie idziemy?
Chodźcie na farmę, kombajnem.
A, no dobra.
Do kombajnika wszystko i...
O, chodźmy o tutaj sobie weźmy na ten. O, a, dobra.
Na co?
O tu. Ej, przycina mnie czy co?
Nie.
Nie, nie mogę wejść.
A gdzie ty jesteś? A gdzie ty jesteś, browar?
O, tu sobie weszłem, o tu na ten, o.
Wszedłem.
Gdzie?
O tu, no w stodole, <laughs> w stodole. W stodole!
O tu to na ten podest pewnie mu chodzi.
W stodole, na dole. No w stodole! <laughs> Dominik. No w stodole!
Tu? Gdzie on jest?
Ale ciebie nie ma.
No, jak mnie nie ma?
My cię nie...
A, jest, o tam.
Jestem o tutaj na górze. O tu jestem.
Gdzie?
Ej, o tu.
Gdzie?
Stoję koło was. Ale bez kitu mnie nie
Ej.
<laughs> No nie!
widać.
No nie widzimy ciebie.
Jak... O tam gdzieś. Gdzieś o tam.
Dominik, stój, stój, stój.
Ktoś o tam jest obok 23.
O, Dominik, stój.
No stoję.
Co to jest obok 23?
Jestem koło ciebie.
No ale ja cię nie widzę, ty.
Ja też nie.
Jak on...
Weź do...
Wiem, gdzie stoi.
Weź.
O tu jest.
A teraz?
O tu.
Dominik?
Masz jakąś ścinkę.
O tu jest.
U nas jesteś na polu 23 w lewym górnym rogu pola tego 23.
No. No, ja tu idę.
Gdzie jest 23?
A, no rzeczywiście coś tam pokazuje, że ktoś tam jest.
Ej, bez kitu.
<laughs> Dobra, wiecie co?
Ty tu jesteś, ale cię nie ma.
Ej.
Kończymy to, bo to już nie ma co.
Dobra, bo to...
Dobra, chodźmy koło Deutschów się ustawmy wszyscy.
Dobra.
O.
Dobra.
Bajo.
A gdzie jest Dać?